Dziś moje urodziny. Chętnie przyjmę życzenia. Świętuję nie tylko dzisiaj, ale już tydzień. Ale dzisiaj to tak szczególnie. Wyszykuj się ze mną na dzień pełen wrażeń. Uwielbiam ten tusz, najlepszy jaki miałam. Czy ty widzisz, jak ja mam po nim rzęsy? Boże, jak ja kocham swetry z kaszmiru, to jest tak miłe w dotyku. Mm. Jeśli myślisz, że w kaszmirze będzie Ci gorąco, to się mylisz. Swetry z kaszmiru są cienkie, ale grzeją i oddychają. Brąz i pomarańcz się zawsze lubią, prawda? Pasek musi być. Nawet jeśli spodnie są dobrze, to dużo ładniej wyglądają z paskiem. Prawda, że w urodziny muszę się jakoś godnie prezentować, więc wełna owcza sto procent i wiskoza sto procent w podszewce. Ale to nie koniec, brakuje dodatków. Uwielbiam takie skarpety. Zwariowałam na ich punkcie. Wow. Ja plus wełniany garnitur, kaszmirowy sweter, skórzane kozaki i torba. Jesteśmy gotowi, żeby świętować. Pa!